Yo guys, to ThexBeToN, a tu jest zaproszenie i prezentacja serwera skyblock cullcraft kropka c s r v kropka p l. E, więc zacznijmy sobie od samego I P. Będzie to takie szybkie zaproszenie, lecz yy, musi przynieść oczywiście efekty. Mm, prezentacja, wow, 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 nie tak, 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 nie tak. O, tu mam bezpośrednie c s r v kropka p l. Dobra, gotowe. Wszystko jeszcze będzie w opisie w opisie filmu. Jest to na trzysta slotów, jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny serwer. To jest Skyblock. Ja tu już mam yy, konto założone, żeby zademonstrować. I okej, ja już sobie dostałem, ponieważ jak się spawnujemy, dostajemy tutaj w skrzynce itemki. O, i oprowadzę Was na początku po samym spawnie. Tutaj mamy wymiana. Oczywiście też możemy się tepnąć na nią pod komendą warp wymiana. Tutaj mamy regulamin serwera oraz tipy na P W P. E, tutaj mamy administrację i oczywiście T P P W P i jesteśmy na P W P bardzo, bardzo w szybki sposób. Oczywiście też możemy pisać warp P V P. E, zaloganie ban. Jest to chyba ban na pół godziny. E, jeżeli ktoś zgłosi to na forum, jest to tak, jest to ban na pół, na pół godziny, plus jeszcze jak logniemy i się zalogujemy z powrotem, to mamy deada. A więc y, gościu, czytaj, czy logniesz, czy nie, y, i tak będziesz miał deada i tak stracisz itemki, więc jest to celowe rozwiązanie dla graczy, którzy na przykład mają tam cheaty, mm, czy na przykład autolog, czy auto się loguje i nie dostanie za to bana, więc to jest właśnie omijanie takiego czegoś. Logasz, dostajesz bana, y, logasz, dostajesz y, deada, no nie? No i was deada, dobra. Następną rzeczą jest warp katakumby. Jeszcze wam tylko tak powiem, co jest tutaj na tym serwerze. Jest tak, warp katakumby, jeżeli tu widzimy, mamy co się, jakie się moby spawnują na tym serwerze i jest to serwer oczywiście też dla ogarniętych, dla ogarniętych osób do grania na Skyblocku. Ok, wpisujemy sobie is. O, i mamy komendę Island World, oczywiście Skyblock. Ja już mam stworzoną wyspę pod komendą is create. Teraz chcę się tepnąć na wyspę, wpisuję sobie is home i jestem na tej wyspie. To są itemki już z tego, co przedtem <clears throat> sobie już wyciągłem na tym serwerze. Oczywiście zapraszam serdecznie na ten serwer, cały czas to będę powtarzał, żeby było jak najwięcej graczy, żeby administracja miała co robić na serwerze, bo jest tak miła administracja i można się pytać. Oczywiście też zapraszam na forum tego serwera, którego I P będzie forum i strony do kupywania rank w opisie pod filmem.
Mm, I jeszcze co jest tu jeszcze do pokazania? Jest tu jeszcze Survival Games, y, jest jeszcze Warp Stadion, Warp Lodowisko, Warp Basen, o ile się nie mylę, tak, Warp Basen. I mamy jeszcze coś, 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 zapomniałem na pewno, więc przypomnę sobie oczywiście. Mm, a no tak, istotna rzecz, której nie powiedziałem. No i jakieś cofki. Ok, tutaj mamy to, tutaj mamy enchant. O, o, tak jest, jak myślałem, Warp sklep. To jest istotna rzecz, ej, nie pokazałem. Nie bójcie się tym smokiem, on to jest po prostu zwierzak. Mm, mamy tutaj warp sklep i mieczyki, takie wzorki, graffiti powie-, powiedzmy, itemki tygodnia i jest jeszcze coś. Warp V I P, Warp Sweep i Warp E V I P. To są właśnie pokoje tych rang. I tutaj na takim pięknym um, zakończeniu, bo po prostu prezentacja jest krótka, żeby gracze wbijali, żeby sami obeznawali się z serwerem, żeby to dla nich była przyjemność. Po prostu to jest tylko zaproszenie i prezent-, krótka prezentacja serwera, więc na wersji jeden siedem dwa oczywiście Minecraft, więc aha, jeszcze z P V P na koniach, to jest naprawdę super, super, super rzecz, można się klepać na koniach na takiej specjalnej arenie. Mm, więc dziękuję za oglądanie, żegnam się z wami ThexBeToN, zapraszam do wbijania na serwa, yy, więc nara! I jeszcze jedna taka sprawa na tym serwerze, yy, wpisujemy sobie kit start. Mm, tak jest, na czacie wpisujemy sobie kit start i dostajemy itemki, które ja już wpisałem. Mam jeszcze stronę Facebooka i stronę tutaj, wszystkie strony będą podane w opisie serwera, więc <laughs> jeszcze raz przepraszam za ten, za dopiskę. I jeszcze raz zapraszam na serwer, na wbijanie, kupowanie rank i wspomaganie naszego serwera Skyblock. I życzymy oczywiście miłej gry na tym serwerze. Mm, więc jeszcze raz narka. <laughs>